Otwierasz, Ignasiu?
Nie.
Tu nie, tylko masz otworzyć tu okienko. To tu? O! Najpierw piątka, bo piątki sobie zapomnieliśmy.
Kakuka. Kakuka.
Kapsułka jest? O.
To.
Co tam jest?
Kakuka.
Kapsułka? Taki proszek do wanny, tak? A tu?
Oczy. Nini.
O, kulka. Nie wstydź się marzeń, tak? To o czym Ignaś marzy mama? Mama marzy, żeby w grudniu polecieć do Nowego Jorku, tak?
Ja. Ja.
Może się spełni. Cześć, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj <laughs> 6 grudnia. Czekamy na Mikołaja. Stwierdziliśmy, że Mikołaj do nas przyjdzie dzisiaj chyba po południu, bo wiecie, w nocy miał już wystarczająco dużo pracy, a mógłby być problem z pójściem do przedszkola. Ignaś mi niestety nie dał skończyć, także szybko kończę i wracam do zabawy. Zamierzamy najpierw kupić... Boże, patrzcie, co on robi. Zostaw, zamknij zamrażarkę.
Iko.
Rybkom nie, rybkom damy karmę zwykłą, nie będziemy tej z lodówki dawać. Bo się skończyła, wiesz? Mama musi kupić. Pojedziemy do sklepu zoologicznego, kupimy. No, zamawialiśmy w zeszłym roku film z elfi.pl dla dzieciaków. No, niesamowite to były dla nich emocje, wrażenia. Ja się wręcz wzruszyłam, bo one tak strasznie wierzyły w to wszystko, co tam widziały, więc wiecie, kupiłam w tym roku również. A w ogóle... No coś <laughs> nie mogę dzisiaj skończyć. Myślałam, że bananek nam załatwi sprawę.
Mojanka.
<laughs> Ale ciężka sprawa.
Mojanka.
No więc tak, emocje w zeszłym roku były niesamowite, więc w tym roku też zamówiłam im film z Elfi. W ogóle nie wiedziałam, a znalazłam przypadkiem, że gdzieś w okolicach 11 listopada mieli akcję na Grouponie. Także ja ten film naprawdę kupiłam chyba za dwie dychy.
Ja, ja, ja.
<laughs> No i co?
Ja, ja.
Damy im dzisiaj film.
Cześć, witajcie. Ja mam chwilę spokoju. Ignasia położyłam sobie na drzemkę, więc robię sobie makijaż, tak wiecie, żeby lepiej wyglądać. Ostatnio, odkąd Nikodem w zasadzie chodzi do przedszkola, no to tak staram się, wiecie, codziennie wychodzę rano, no to się maluję. Lepiej się też czuję, no bo wiecie, jestem taka ładniejsza. <laughs> Ale dzisiaj zabrał go tata, więc ja tego rano nie zrobiłam. I powiem Wam, że trochę się tak czuję, jak taka kura domowa, więc Ignaś śpi. Szybko się troszkę podmaluję właśnie dla lepszego samopoczucia. Od razu pokażę Wam takie moje perełki, jak chodzi o szminki, bo troszeczkę się zmieniło w tej materii. Kiedyś Wam pokazywałam szminkę, ojej, jak ona się nazywa, zaraz muszę zobaczyć, tu gdzieś Wam, gdzieś tu napiszę, która była przez bardzo długi czas moim ulubieńcem, takim wiecie, absolutnie ulubieńcem. Ja nadal ją lubię, natomiast ona się już zaczęła kończyć. Ja zużyłam dwa opakowania i tak jakby, wiecie, poczułam, że chcę coś innego. I znalazłam szminki, które najpierw kupiłam jedną, ale skończyło się, słuchajcie, na trzech. <laughs> Jedną kupiłam tak z ciekawości. Spodobało mi się opakowanie, spodobały mi się kolory, zobaczyłam w Rossmannie. Ja nigdy w Rossmannie nie kupuję, bo generalnie tam jest zawsze dużo drożej niż na internecie. Chociaż nie tym razem, jak się okazało. Bo pierwszą szminkę właśnie kupiłam chyba za 54 zł na Allegro, a ona kosztowała około 70 zł w Rossmannie. No więc wiecie, kupiłam na Allegro, ale parę dni temu <laughs> wchodzę do Rossmanna zupełnie po jakieś inne rzeczy, a tam szminki te, co właśnie chcę Wam pokazać, przecenione z 70 na 38. No ale sprawdziłam jeszcze w internecie, czy aby w internecie nie kupię taniej i okazało się, że nie, że to jest najlepsza cena, która aktualnie jest na rynku, więc jeśli chcecie kupić sobie te szminki, to polecam zaglądnąć. I już Wam pokazuję. Pierwsza, tak, to są, auć, <laughs> to są Super Stay Vinyl Ink z Maybelline. Ja mam trzy kolory i słuchajcie, zaczęłam od tej, to jest numer 110. To jest taki piękny kolor, najbardziej zbliżający odcieniem do moich ust, czyli jakby dla mnie to jest super taki nudziak. Drugi kolor, który ja się zdecydowałam, to jest numer 35.
I to jest taki kolor bardziej wpadający mniej w nude, a bardziej w róż. Nie róż, taki B. Zaraz Wam pokażę. Nie, ten jest bardziej wpadający w róż, ten bardziej w beż, ale nie jest to w żaden odcień brzoskwiniowy, bo ja tych odcieni nie lubię. To jest odcień po prostu taki nudziakowy, taki czysty beżyk. I jeszcze doszedł kolor trzeci. I to już jest kolor wpadający w róż. To jest też najciemniejszy odcień z tych wszystkich, ale również bardzo ładnie wygląda na ustach. Zaraz Wam tu gdzieś pokażę swatcha. No i możecie tutaj zobaczyć ten pierwszy kolor, najbardziej już taki rozwodniony. To jest ten mój, ten, nie ten. Sorry, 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 tak, ten. To jest ten kolor. On jest bardzo, bardzo zbliżony do moich ust i najwyraźniej już się kończy. Nie przewidziałam tego, ale to był najbardziej kolor zbliżony do moich ust. Ten drugi kolor to jest ten taki ładny beżyk. On również bardzo naturalnie wygląda na ustach i super się nosi. I ten trzeci to już jest ten różowy. On nie wiem, czy w kamerze wygląda tak bardzo różowo, ale tak naprawdę na ustach on wcale nie jest ostry, więc jeśli ktoś nie lubi ostrych kolorów, to to jest super opcja. No i tak stwierdziłam, wytuszuję sobie rzęsy, któryś z nich nałożę. To Wam pokażę. Idę w ogóle zaraz na rower. Jeżdżę codziennie, intensywnie. W niedzielę sobie nie jeżdżę, robię sobie takie, wiecie, cheat day. Ale że nie muszę nic dzisiaj konkretnie robić, jak Ignaś śpi, to sobie poświęcę ten czas właśnie na rowerek. Jakieś pranie mam tylko do wyciągnięcia, ale to najpierw sobie zrobię trening. No i który dzisiaj? No może ten mój nudziak, co się kończy. On w sumie był najmniej widoczny na swatchach, więc muszę go sobie dokupić. No i zobaczcie. Wygląda bardzo naturalnie. Co jeszcze jest ciekawe, to ta taka połyskująca warstwa na wierzchu, ona wiadomo się zjada, natomiast kontur się nie zjada i pod spodem zostaje lekki kolor. Także jest to super opcja, bo na przykład tamta moja wcześniejsza ulubiona szminka, ona w momencie, kiedy się zjadała, zostawiała jakby taki efekt suchych ust i mi się to nie do końca podobało. To ładnie wyglądało, wiecie, szminka ładnie wyglądała po nałożeniu, ale później już ten efekt robił się taki Średni, więc z tych jestem naprawdę bardzo zadowolona. Muszę sobie dokupić tą 110 tutaj, o, bo jest naprawdę super ten kolor, tylko że już mi się najwyraźniej kończy, bo tego pigmentu zostało mniej, więc polecam. 38 zł w Rossmannie. No i co? No i makijaż zrobiony, u mnie bez jakiejś ekstrawagancji. Czasami sobie nakładam, o może dzisiaj też to zrobię. Mam takie mydełko do brwi z Claresy. Tu jest Brow Soap, czyli mydełko do brwi. Bo ja tą brew taką, ja mam makijaż permanentny, dla tych, co nie widzieli mojego vloga. I tak, ta moja brew, ona jest taka, wiecie, ładna. Ona się ładnie układa. Natomiast ta ma taką tendencję, że schodzi tutaj niżej, te włoski. No i nie oszukujmy się, dobrze to nie wygląda. I czasem sobie właśnie pomagam tym mydełkiem, tylko że jego też trzeba, na razie się tak bawię i się uczę, bo jego trzeba umiejętnie nakładać z tego względu, że jeśli się go nałoży za dużo, to zostaje taki, no kurczę, taki osad jak z mydła faktycznie na powiece i to już na brwiach. I to nie wygląda do końca dobrze. Ja zawsze nakładam na jedną i na drugą, żeby ten efekt był symetryczny, bo one, widzicie, te brwi się tak wtedy wyczesują. Czasem też tutaj troszeczkę do góry. Ale tak staram się, żeby to wyglądało w miarę naturalnie, ale żeby te brwi nie wyglądały na takie, wiecie, rozczochrane bardzo, bo to jest taki efekt troszeczkę jak po laminacji. Ja nigdy laminacji nie miałam, ale właśnie widziałam u dziewczyn, które laminację robią, że to jest taki troszkę efekt takiego rozczochrania brwi. Ja nie wiem, czy ja taki efekt do końca lubię, ale te moje brwi jakoś muszę układać niesforne. No, zobaczcie. Tak to wygląda. Nie wiem, dobrze? Niedobrze? Jak uważacie? W każdym razie tak sobie na razie te brwi układam. Nie wiem, czy to tak zostanie. Tu mi się widzę troszkę jedna tak... O, może tak spokojniej. No i one sobie zastygną i powiem Wam, że trzymają się tak do końca dnia. Spokojnie. Pochowam kosmetyki i śmigam na rower. W ogóle dostałam bardzo, bardzo miły komentarz pod ostatnim vlogiem. Bardzo mi się miło zrobiło, także pozdrawiam tą panią, która napisała komentarz, bo wiecie, z racji, że ja dopiero zaczynam, no to mało mam tych komentarzy, raptem kilka. I jest to takie mega motywujące, mega miłe, kiedy widzicie, że ktoś docenia to, co robicie, bo poniekąd dla mnie te vlogi to jest taka alternatywa do spotkań z ludźmi, no bo ja nie mam <laughs> tych spotkań z ludźmi, bo siedzę w domu z dziećmi, jestem trochę więźniem własnego domu, ale no wiecie, Każdy etap w życiu ma swoje tutaj swoje zachowania, swoje, no, wiecie, o co chodzi. W każdym razie ja siedzę teraz w domu, dopóki Ignaś nie pójdzie do przedszkola. Bardzo chciałabym, żeby poszedł od września, bo nie ukrywam, że już jestem trochę zmęczona siedzeniem w domu. Zamontowaliśmy światełka, tak a propos, bombki powieszone przez dzieci, więc dzisiaj będziemy po południu bombki przekładać, jak Nikodem przyjdzie z przedszkola. No i jedziemy dalej z tymi przygotowaniami. U mnie, popatrzcie, rany bomby. Idę do fryzjera w przyszłą sobotę, w ogóle na jakąś wspaniałą godzinę 7 rano, ale no, musi to nastąpić, bo byłam na koniec września i zobaczcie, jaki ja mam odrost. Normalnie straszne. No ale cieszę się, że włosy rosną, bo ja je teraz, wiecie, zapuszczam. Także wszystko jest na dobrej drodze. Wracamy do długości przynajmniej takiej, wiecie, po biust. Podkoszulek mam też z plamką, ale to nic, wiecie, po domu chodzę. Gdzieś musiał mnie Ignaś pewnie czymś upaćkać. Zwiążę sobie jeszcze szybko włosy. Tak się, jest straszny ten odrost. Ale już go nie będzie za tydzień, także jest ok. Lecę na rower i pewnie widzimy się później. Do zobaczenia.